Amelko, masz dzisiaj korepetycję u pani Asi na siedemnastą. I pamiętaj, żeby odebrać brata. Kocham cię, twój tata.
Boże, nie możesz odwołać tych korepetycji? Umówiłam się z Zuzią po lekcjach, a Kacper może wrócić sam, nie jest już małym chłopcem.
Amelko, proszę cię, nie zachowuj się tak. Opłaciłem twoje korepetycje z góry, a Kacper nie powinien wracać sam. Obiecuję, że jutro ja go odbiorę, a ty spotkasz się z koleżanką.
Kacper, nie dam rady cię dziś odebrać, wróć sam. I nie mów tacie. Możemy wyjść po lekcjach, ale muszę wrócić do domu na czas.
Super, jasne, ja też muszę wcześniej wrócić. Obiecałam odprowadzić brata na trening.
Okej.
Amelko, jesteście już w domu?
Tak, Kacper gra na konsoli, a ja odrabiam zadania.
Dobrze, dziękuję, że pomagasz mi w opiece nad Kacprem po śmierci mamy.
Tato, mieliśmy już o tym nie rozmawiać. Kacper, gdzie ty jesteś? Miałeś być o szesnastej w domu. Za chwilę muszę wychodzić, a ciebie nie ma. Kacper? Proszę daj mi znać, czy wszystko okej. Martwię się.
Amelko, Kacper jest w szpitalu. Potrącił go samochód.
Tato, tak bardzo przepraszam.